Witam serdecznie i zapraszam na spotkanie w zasadzie już na ostatni dzień zmagań w fazie pucharowej Euro 2024. Przed nami mecze Słowacji z Rumunią, Ukrainy z Belgią, Turcji z Czechami oraz Portugalii z Gruzją. W tym dniu rozgrywać się będą również 4 mecze. No i zobaczymy zmagania w grupie E i F, w grupach ostatnich i poznamy kolejne drużyny, które awansują do fazy pucharowej Mistrzostw Europy. I skład drużyny z Słowacji: w bramce Dubrawka, w obronie Hanczko, Skriniar, Wawro oraz Pekarik. Jeśli chodzi o pomoc, mamy tutaj Dudę, Lobotkę i Kuczka, w ataku Haraslina, Bożenika oraz Szranca. Jeśli chodzi o skład reprezentacji Rumunii, w bramce Nita, w obronie Banczu, Burcza, Dragushin, Ratiu, pomoc Marin, dalej Michaila, Stanciu, Marin Man, a atak i ten cały skład uzupełnia Dragusz. Jeśli chodzi o realny stan rzeczy, to obie drużyny pokazały się świetnie. Rumunia pokonała 3-0 reprezentację Ukrainy, a Słowacja pokonała Belgów 2-1. No, wydawać by się mogło, że po tym meczu z reprezentacją Belgów z Rumunią, że to Słowacja jest lepszym zespołem, ale różnie bywa. Jeśli chodzi o symulację, to jest najdziwniejsza sytuacja w grupie ze wszystkich, ponieważ każdy ma po 2 punkty. No i w tej kolejce każdy może wyjść z tych mistrzostw. Jeżeli wówczas mecze skończyłyby się remisami, to będzie przesądzał bilans bramkowy. Jeżeli bilans bramkowy nie będzie przesądzał, no to mecze bezpośrednie, ale w przypadku remisu, uwaga, Schranz! Nita! Ciekawa sytuacja teraz. Jeżeli nie bilans bramkowy, to mecze bezpośrednie, ale mecze bezpośrednie, jeżeli by wypadały tutaj remisy, to też nie mają żadnego znaczenia. I ta sytuacja będzie raczej podyktowana tym, że wyjdą drużyny, które mają tutaj lepszą sytuację, fair play, mniej kartek i tak dalej. Ale ciekawie by było, gdyby teraz ta cała kolejka się też zakończyła remisami. Hanczko, Bożenik, Kuczo. Kuczo do Schranza, Duda. Schranz strzela, ale gola nie ma. No jak na razie... Kurczę, nie zrobiłem update'u do kolejki trzeciej, to wszystko wyjdzie później, więc jakby to chyba już w ostatnich odcinkach już będziemy wiedzieli, kto wyjdzie, a kto nie, chociaż w grupie D myślę, że Polska przegranej z Francją, Holandia wygrała z Austrią, czyli Polska, Francja, Holandia, tak będzie to wyglądać. Ale to tylko w symulacji, tej alternatywnej wersji naszej fazy pucharowej, która się będzie gdzieś tam w międzyczasie pojawiać. Schranz, Kuczo, Duda, przejmuje to Rumunia, Marin, Michaila, dzisiaj zamiast Komana, też tak jak to było w realnym meczu Rumunii z Belgią, Burcza, Michaila, Stanciu, Stanciu zamknięty tam, ale znalazł tam Marina, uwaga, Marin, Marin zablokowany teraz przez Skriniara, Duda, Haraslin, przejmuje to jeszcze raz Słowenia, Słowacja, Dragushin, Stanciu, Marin. W międzyczasie zapraszam Was serdecznie na pierwszy odcinek z kariery zawodnika. Mam nadzieję, że go miło i ciepło przyjmiecie. Jeżeli nie, to taka seria nie będzie kontynuowana dalej na kanale. Wszelkie błędy będę starał się poprawiać. Schranz, Stanciu, Michaila, Michaila i czy w ogóle chcecie, żeby to było na tym kanale, czy może też na drugim? To ewentualnie wszelkie komentarze poczytam. Bożenik, Duda, Andrzej Duda. Dobre podanie prostopadłe do teraz nie wiem kogo, bo nie było nazwiska widać, ale dobra. Przejęła to Rumunia. Marin.
Man. Marin. Dragusz znalazł tam Marina. Ale naprawdę ciekawie by się złożyło, gdyby w każdym meczu teraz były remisy, ale Belgia raczej na luzie wygra z reprezentacją Ukrainy. Chyba w meczu z Ukrainy z Belgią padła bramka 1-0. <laughs> Belgia. Nie no, śmieję się, ale fajnie by było, ciekawie by było, gdyby faktycznie tak się stało, że wykrekałem. Andrzej Duda. Marin. Man. Szybko odzyskali to Słowacy. Bożenik. Bożenik, nie na spalony, tylko po prostu koniec. Koniec pierwszej połowy. Wznawiają od środka Rumunii. Na razie wynik remisowy. I <laughs> zrobi się ciekawie, jeśli faktycznie oba mecze zakończą się remisami. Man. Wycofanie teraz do Andrzejego. Andrzej. Utrzymał się. Marin. Marin! Szansa nie ma. Wawro to zatrzymuje. I przy piłce Słowacy. Andrzej. Marin. Dragusz dobrze tam znalazł i wysunął sobie Stanciu. Stanciu! Stanciu! Gol! I chyba mamy pierwszą drużynę, która awansuje do fazy pucharowej w grupie E. I jest to Rumunia z 4 punktami na ten moment, z 5, przepraszam. Chyba że jeszcze Słowacy wyrównają, ale tu się zaczyna ciekawie dziać w tej grupie. No niesamowite. Stanciu z kolejną bramką. W symulacji chyba też. Słowenia wznawia po straconej bramce. Duda. Kuczo. Kuczo. Lobotka. Znalazł Kuczkę. Schranz. Odzyskali to zawodnicy drużyny rumuńskiej. Banczu. Banczu, uwaga! Faulowany teraz przez Pekarika. A w międzyczasie zmiana. W miejsce Pekarika wchodzi Hroszowski.
Jest okazja, wybija to Kuczka. Jeszcze Marin, Dragushin, Andrei, Bożenik. Czasem się zastanawiam, po co ja to nagrywam, jak i tak nikt tego nie ogląda. Że wychodzi mi to chujowo. Ale być może jest inaczej. Utwierdźcie mnie może w tym przekonaniu, że jest faktycznie inaczej, że idzie mi to dobrze. Czasami mam takie momenty, załamki, że mi się nie chce tego nagrywać, że mówię, a w pizdu to wszystko i tak nic z tego nie wyjdzie, ale Kuczka wchodzi w jego miejsce Benes. I jeszcze zmiana w drużynie rumuńskiej. Wchodzi Koman zapewne za Michajle. Także dajcie mi znać, czy może nie jest aż tak źle, jak mi się wydaje. Ale mam takie wrażenie, że nagrywam za Dragusza. Wszedł. Że nagrywam, że te symulacje są chujowe. Chociażby teraz mam problem z dykcją. Mam nadzieję, że aż tak tego nie widać. Nie wiem, skąd to się dzisiaj wzięło. Koman. I Stanciu pozamiatane z drugą bramką. Teraz Stanciu daje, potwierdza tak naprawdę to zwycięstwo reprezentacji Turcji. Zostawcie lajka, jeśli to wszystko jest tak zajebiste, jak mi się nie wydaje. Dobra, jeśli to jest symulacja. I zacznijmy Chroszowski, Duda, Andrzej Duda, Schranz. Słowacy już szans nie mają. Bożenik na spalonym Duda. Jeszcze zmiana w reprezentacji Rumunii. W miejsce Razwana Marina Szut. Nie Sut, tylko Szut. Tak się czyta to nazwisko. Szut. No, bo przecież nie Sut. Dobra, Lobotka, Schranz.
Ondrej Duda. Ondrej Duda strzela! Na razie bezskutecznie. Słowacy. Marin. Coman, ależ on jest niesamowity. Coman! To nie jest Kingsley Coman, a jak biegnie. Skriniar. Schranz. Bożenik, dobre teraz wejście, dobra szansa dla Słowaków i gol! Gol 1-2. Słowacy jeszcze nie poddają się. Jeszcze będą tutaj walczyć o zwycięstwo, chociaż bardziej o remis, bo na zwycięstwo jest mało czasu, mało szans. Niesamowicie, niesamowicie to się złożyło. Też obniżają ten bilans bramkowy Rumunom. Jeszcze zmiana. Szuszlow wchodzi za Schranza. Czy to będzie zmiana, która gdzieś tam napędzi tę grę Słowaków w ostatnich 5 minutach, plus jeszcze to, co doliczy sędzia Stanciu. Szut. Coman. Dobrze, zatrzymali to Słowacy. Skriniar, ostatnia szansa. Szuszlow. Bożenik. Czas ucieka. Ostatnie 2 minuty, 3 minuty spotkania już teraz. Przy okazji faulowany tam jeden ze Słowaków. Żółta kartka dla Dragushina. Jeszcze zmiana w reprezentacji Rumunii. W miejsce Burczy wchodzi Nedelcearu. I tak naprawdę ostatnia szansa dla Słowaków. Nita to broni, ale tam jeszcze w międzyczasie na spalonym był jeden ze Słowaków, więc no już pogrzebane szanse na wyjście z grupy. Chyba że Belgia by wygrała, to Słowacja wychodzi chyba z drugiego. Nie, bo ma gorszy bilans, no to już nie wychodzą. Ostatnie 28 sekund spotkania.
Nita. Lobotka. Haraslin, walczą teraz Słowacy. To jeszcze nie koniec, a jednak nie zdążyli. Nie, oni nawet gdyby mieli tyle samo punktów, co teraz Ukraińcy, to nie wychodzą. Co to Rumunia wychodzi na razie z pierwszego. Zobaczymy, jak Belgia sobie poradzi z Ukrainą. Nawet najbardziej korzystny dla Słowaków byłby może wygrana Belgów, bo remis na pewno odbiera im tę szansę. Także na ten moment żegnam się z Państwem i zapraszam na pewno jeszcze do jednej symulacji. Być może jeszcze trzech, jeżeli bym chciał to wszystko dopiąć do końca już dzisiaj. I dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia. <clears throat>